2004 rok był prawdziwym rajem dla entuzjastów pierwszoosobowych strzelanek złaknionych nowych technologii. W tym roku Valve po kapitalnym Half-Life'ie wypuściło sequel, ponownie stawiając na dobrą historię, ale co ważniejsze, zaprezentowało niesamowicie zaawansowany jak na swój czas silnik fizyki, oferując grającemu dziesiątki obiektów, z którymi może wejść w interakcję. W tym samym roku z potężnym przytupem do branży gier weszła firma Crytek, prezentując swojego Far Cry'a, który wprost zachwycał wielkimi otwartymi światami, zasięgiem rysowania się obiektów czy realistyczną wodą z refleksami. Wszystko to umożliwiał autorski silnik CryEngine, który już 3 lata później pozwolił jeszcze bardziej podnieść technologiczną poprzeczkę za sprawą gry Crysis. Materiał o tym tytule znajdziesz już na kanale i to też kawałek niezłej historii. 2004 rok należał również do id Software, a wydany wówczas Doom 3 dla niektórych fanów klasycznych odsłon musiał być kubłem zimnej wody. Ponad szybką i dynamiczną akcję, którą karmiły nas pierwsze dwie części Dooma, postawiono na odrobinę wolniejsze tempo rozgrywki w atmosferze horroru, prezentując przy tym piękno dynamicznego oświetlenia, które po dziś dzień robi kapitalne wrażenie. Miało to jednak swoją cenę w postaci korytarzowości poziomów i wymogu posiadania karty graficznej o zawrotnej jak na swój czas pamięci VRAM rzędu 512 MB, by móc cieszyć się grą na najwyższych detalach. A czy w 2004 roku istniała na rynku karta, która posiadałaby taką liczbę pamięci VRAM? Niekoniecznie. Cześć, ja jestem Kairos i dzisiaj porozmawiamy sobie o Doomie trzecim, najbardziej specyficznej, dużej odsłonie w całym dorobku serii i przy okazji prawdziwej technologicznej perełce, która obok Half-Life'a 2 i Far Cry'a umęczyła niejednego peceta z epoki. Studio id Software na przełomie wieków znane było z dynamicznych i naszpikowanych akcją gier, co zapewniło mu już w latach 90. status jednego z najważniejszych deweloperów w branży. Początek XXI wieku był jednak okresem zmian w gamingu i słynne słowa Johna Carmacka, że fabuła w grze jest jak fabuła w filmie porno, nie jest aż tak ważna, z biegiem czasu przestały oddawać rzeczywistość. Nie mówiąc, że ci mniej entuzjastyczni fani dorobku id Software zaczęli coraz mocniej krytykować studio, że tworzy ono ciągle to samo. Po premierze Quake'a 3 John Carmack czuł, że czas ponownie podnieść technologiczną poprzeczkę i przygotować coś zupełnie nowego. A mówimy o okolicach roku 2000. Okresie, gdy gry sieciowe zaczęły odnosić coraz większe sukcesy. Takie produkcje jak EverQuest czy Ultima Online stworzyły fundament pod gatunek MMORPG, oferując graczom stałe światy dostępne przez sieć internetową 24 godziny na dobę. A grający chętnie spędzali w takich grach dziesiątki, jak nie setki godzin na szlifowaniu swoich postaci oraz handlu wirtualnymi przedmiotami, nawet za prawdziwe pieniądze, choćby na eBayu. Dla Johna Carmacka był to prawdziwy fenomen i zapragnął on nadać id Software kierunek, w którym studio przygotowałoby własną grę, opartą na sieciowym środowisku 3D. Gdy jednak w sali konferencyjnej przedstawił on swój pomysł reszcie zespołu, spotkał jedynie puste spojrzenia. Propozycja stworzenia własnego metaversum umarła już na etapie pierwszej prezentacji.
Brak obecności Johna Romero, który mógłby entuzjastycznie poprzeć kompana w stworzeniu czegoś zwariowanego, dawał się wówczas we znaki jak nigdy. Romero z id Software przestał być bowiem związany krótko po premierze pierwszego Quake'a, a Carmack, no cóż, osobiście go wypierdolił, wciskając do ręki wypowiedzenie z powodu lekceważącego podejścia do pracy swojego imiennika. Współpracy nie pomagał również fakt, że oboje z Johnów mieli zupełnie inne spojrzenie na kierunek rozwoju id Software. Wówczas Romero poszedł na swoje i stworzył Daikashanę. Wracając, ekipa z id była zgodna, że przyszedł czas na coś zupełnie nowego i świeżego. Jeden z projektantów Quake'a 3, Graham Devine, wysunął propozycję wieloosobowego RPG o nazwie Quest. Kevin Cloud oraz Adrian Carmack, tu zwykła zbieżność nazwisk, współzałożyciele id Software, byli zadowoleni z tego pomysłu, gdyż był to potrzebny oddech od tworzenia w kółko pełnych akcji gier o strzelaniu rakietami w potwory. Niezadowolony jednak z tego pomysłu był sam John Carmack. Widział on jednak pewną alternatywę, kolejną odsłonę Dooma, a właściwie remake pierwszej części. Co prawda z jednej strony nie rajcowała go myśl stworzenia kolejnego Dooma, z drugiej zaś nie czuł do tego pomysłu żadnej niechęci. W międzyczasie zespół z Grey Matter pod czujnym okiem id Software tworzyło kontynuację Wolfensteina 3D pod tytułem Return to Castle Wolfenstein, na którą czekało już wielu graczy. Nowinki technologiczne z tego projektu mogłyby zostać wykorzystane w trzecim Doomie, co świetnie się składało, bo Carmack i tak przymierzał się do stworzenia silnika graficznego nowej generacji, który byłby w stanie obsłużyć dynamiczne oświetlenie. Część deweloperów z id młodego pokolenia była podjaranym pomysłem stworzenia nowego Dooma. W końcu to jego klasyczne odsłony były powodem, dla którego zainteresowali się game devem w ogóle. Carmack swój pomysł przedstawił również Trinowi Reasonorowi, który stworzył już oprawę muzyczną do pierwszego Quake'a. I również wyraził on chęć wzięcia udziału w projekcie. Przeciwnie jednak pomysłowi trzeciego Dooma byli pomysłodawca gry Quest oraz Kevin Cloud wraz z Adrianem Carmackiem. To jak jakaś stara kapela, która wraca z remake'iem swojego pierwszego albumu, ponieważ teraz może go nagrać w lepszym stylu, komentował Adrian Carmack. John Carmack miał tendencję do szantażowania reszty zespołu i niechęć do projektu gry Quest wzięła górę. Pewnego dnia przekabacił on jednego z głównych level designerów z id Software do stworzenia Dooma 3, Paula Steeda. Na następny dzień nawiedził on biuro Kevina i Adriana. Chcę zrobić Dooma, Paul chce zrobić Dooma, Tim chce zrobić Dooma. Jeżeli nie zrobimy Dooma, odchodzę. Nie był to zresztą pierwszy raz, kiedy John Carmack groził odejściem, chcąc postawić na swoim. Ostatecznie John dopiął swego. Kolejnym projektem id Software został remake pierwszego Dooma opatrzony cyfrą 3, którego pierwsza zapowiedź miała już miejsce w 2000 roku, jedynie w formie krótkiej notatki prasowej, także bez pompowania balonika. Mimo początkowych sprzeciwów wielu deweloperów z id, ciepło przyjęty Return to Castle Wolfenstein z 2001 roku i widoczny postęp w technologii renderowania przekonał większość z nich, że remake Dooma to dobry pomysł. Pomijając oczywiście kwestię szantażu samego Johna Carmacka, bo co by ówczesne id Software mogło zdziałać bez swojego największego technologicznego świra. Nie obyło się jednak bez kolejnego incydentu w postaci zwolnienia Paula Steeda, jednego z utalentowanych artystów id Software, o którym zresztą przed chwilą sobie mówiliśmy.
Kevin i Adrian zwolnili Paula Steeda w odwecie, mimo mojego sprzeciwu. Paul z pewnością zrobił w przeszłości rzeczy, które mogłyby być podstawą do zwolnienia, ale to było odwetowe za to, że był jednym ze spiskowców. Uważam, że Paul był cholernie dobry w swojej pracy i miał być jednym z najcenniejszych współtwórców DOOMa 3. Jeśli kiedykolwiek doceniliście styl artystyczny i design postaci w grach Quake 2 oraz 3, to możecie podziękować za to właśnie Paulowi Steedowi, który odznaczał się jednak bardzo stanowczym i wybuchowym charakterem i ponoć zdarzało mu się często wchodzić w konflikt z resztą zespołu. Pod koniec 2000 roku, niemal tuż po wydaniu dodatku do Quake'a 3, prace nad trzecim Doomem ruszyły w pełni, a pracowało przy nim zaledwie około 20 osób. Zaskakująco mało jak na dużą grę z przełomu wieków. A budżet zapytacie? No, wyniósł tak od około 10 do 14 milionów dolarów. Stworzenie silnika do DOOMa 3 na swoje barki wziął nie kto inny jak John Carmac, przygotowując kolejną iterację id Tech opatrzoną cyfrą 4, który w przyszłości posłuży jeszcze takim grom jak Quake 4, Prey z 2006 roku czy Wolfenstein z 2009. Po raz pierwszy nowy silnik został pokazany w lutym 2001 roku w Tokio, przy okazji zapowiedzi kart graficznych Nvidia GeForce 3. Prezentację prowadził Steve Jobs we własnej osobie, który opowiadając o rewelacjach nowej karty zielonych, zaprosił w pewnym momencie na scenę Johna Carmacka. Był to efekt obustronnej współpracy, gdyż Apple ze swoimi komputerami wyposażonymi w GeForce 3 otwierało się na rynek gier, a Carmack mógł pokazać po raz pierwszy światu tworzoną przez siebie grę nowej generacji. Było to demo technologiczne z prawdziwego zdarzenia, które prezentowało piękną grę światła oraz cieni, a wszystko było renderowane dla publiczności w czasie rzeczywistym. Potencjał drzemiący w mocy obliczeniowej nowej karty oraz nowym silniku od id Software oferowały perspektywę końca statycznych światów w grach i możliwości wypełnienia ich nastrojowymi i intensywnymi momentami.
I'm just extremely pleased with what our next project's going to look like. It's a wonderful time to be in graphics. The GeForce 3 is just the most exciting thing in years that we've had to work with. We're able to do just fabulous stuff with it. It's great.
Nie trzeba dodawać, że to właśnie karty graficzne GeForce 3 stały się tymi rekomendowanymi do odpalenia DOOMa 3. Na więcej konkretów gracze musieli poczekać aż do targów E3 w 2002 roku. To właśnie tam pokazano wczesną alfę DOOMa 3, specjalnie dopracowane 15-minutowe demo, które prezentowało wszystkie technologiczne nowinki silnika id Tech 4. Zawierało ono sceny, które nie trafiły do finalnej wersji gry, jak potwór pożerający zombiaka przy majtającej się lampie oświetlającej całe pomieszczenie, czy realistycznie wyginające się rury w czasie rzeczywistym. Publiczność była zachwycona tym, co zobaczyła, a Doom 3 został jednym z największych zwycięzców tamtej edycji targów E3. Niewiele później zaprezentowany build gry wyciekł do internetu i każdy mógł go przetestować samodzielnie, co paradoksalnie wyszło grze na dobrze, jeszcze bardziej podbijając hype, mimo iż była to zwykła technologiczna pokazówka, a nie faktyczny urywek gry.
Przy okazji wywiadu z serwisem GameSpy z maja 2002 roku John Carmac wspomniał, że silnik obsługujący Dooma 3 powstał w praktyce na bazie silnika Quake'a 3, czyli id Tech 3. Wystarczyło odpowiednio go przebudować, a nade wszystko przepisać na nowo jego render, w tym przejść z języka C na C++. Największym problemem jednak pozostawała kwestia wydajności gry. Ale wow, wygląda świetnie, komentował John. id Tech 4 naszpikowany był nowinkami technologicznymi. Jedną z nich był tak zwany normal mapping, czyli technika mapowania nierówności obiektów. Na proste modele nakładano specjalną mapę symulującą nierówności i wszelkie drobne wypukłości. Tym samym obiekty wydawały się być bardziej szczegółowe niż są w rzeczywistości, co pozwoliło obniżyć liczbę poligonów. Ta technika wymagała jednak towarzystwa oświetlenia liczonego w czasie rzeczywistym, by niskopoligonowe obiekty prezentowały się dobrze. Największą właśnie rewolucją w silniku id Tech 4 było wprowadzenie dynamicznego oświetlenia liczonego dla każdego pojedynczego piksela, tak zwane per pixel lighting. Wcześniej oświetlenie w grach było generowane na podstawie tak zwanej light mapy i dotyczyło to wyłącznie wierzchołków poligonów, których kolor zmieniał się na zasadzie interpolacji. DOOM 3 natomiast przeliczał światło i cienie w czasie rzeczywistym dla każdej powierzchni obiektów na ekranie, co na tamte czasy było wprost zajebiste. Jednak wykorzystanie tej zaawansowanej wówczas technologii doprowadziło niemal do sporu patentowego z firmą Creative Labs. DOOM 3 wykorzystywał bowiem przy generowaniu cieni tzw. Shadow Volume, czyli cieniowanie wolumetryczne, które najprościej ujmując odnosi się do techniki rzucania przez obiekt cienia w środowisku 3D. Przy ulepszaniu tej metody wielu deweloperów pracowało niezależnie, bo miała ona swoje ograniczenia, szczególnie wtedy, gdy kamera znajdowała się wewnątrz cienia. Tu na pomoc przychodziło tak zwane Z-fail, czyli sposób liczenia fragmentów cieni za powierzchnią obiektu, co rozwiązywało problem widoczności wewnątrz cienia oraz zapewniało jego pełne pokrycie niezależnie od umiejscowienia kamery. John Carmac już na początku lat 2000 na potrzeby silnika id Tech 4 przygotował swoją wersję Z-Fail, tak zwane Carmac's Reverse, wymyślając niejako na nowo rozwiązanie, które w branży istniało już od 1998 roku. Problem polegał jednak na tym, że w międzyczasie firma Creative Labs zdążyła zgłosić na tę technikę wniosek patentowy. A to dla id Software oznaczało ryzyko sporu patentowego, jeżeli zdecydowaliby się oni użyć Carmac's Reverse w Doomie 3. Cała sprawa zakończyła się jednak ugodą. Creative dało zielone światło na wykorzystanie swojej opatentowanej technologii. Ale postawiło jeden warunek. DOOM 3 miał obsługiwać ich autorską Environmental Audio Extensions, czyli technologię dźwięku przestrzennego. Jak wspomniał John Carmack, sytuacja patentowa była do bani, ale rezygnacja z nowych technologii tylko by zaszkodziła użytkownikom końcowym. Niesamowity skok technologiczny w Doomie 3 przypłacony został mocą obliczeniową. Ekipa z id Software nie mogła pozwolić sobie na stworzenie wielkich i rozbudowanych poziomów. Zresztą już bez nich gra niesamowicie katowała ówczesne pecety.
Ja pierdzielę, żebym nawet w tym Doomie Dark Ages tych 120 klatek stałych nie miał. To jest jakaś kpina, jak oni teraz te gry optymalizują. Od 5 minut gra w ogóle mi nie skraszowała. Działa zajebiście. Już przy okazji prezentacji id Tech 4 w 2001 roku w Tokio, John Carmac przyznał, że tworzony przez niego silnik pozwoli na tworzenie gier wypełnionych intensywnymi i nastrojowymi motywami i właśnie taki kierunek obrała powstająca gra. Bardziej jak na dynamicznej akcji na rozległych arenach, DOOM 3 skupił się na atmosferze grozy i elementach horroru w ciasnych, industrialnych korytarzach, co najlepiej prezentowało możliwości nowego silnika. Całość została domknięta fabułą, czymś, czego w Doomie nigdy wcześniej nie było. Głównym jej scenarzystą został Matthew J. Costello, autor książek, który miał już doświadczenie z tworzeniem historii do gier. By jeszcze bardziej położyć nacisk na narrację, w Doomie 3 znalazło się pełno notatek do podniesienia, które zarówno pełniły funkcje humorystyczne, poszerzały wiedzę o świecie gry, czy zdradzały nam kody do szafek pełnych uzbrojenia. Fabuła w Doomie 3 wypadła jednak słabo, a gra stała się ostatecznie nie remake'iem, a rebootem. I chyba jest powód, dla którego odsłona z 2016 roku okazała się być kolejnym restartem. Gry z tej serii można niemal rozbić na trzy fazy. Klasyczne odsłony dla boomerów. Kiedy zaczynają boleć mnie stawy, to wiem, że zanosi się na deszcz. Milenialsową horror przygodę. Siemano. Hej! Który z grywów zgasił światło? No. I zoomerowską nową trylogię. W Doomie Eternal czuję się jak małpa z ADHD. Ta i przy okazji te gry tak bardzo różnią się między sobą, że entuzjasta jednej konkretnej fazy niekoniecznie musi się polubić z grami reprezentującymi inną. Co tyczy się jednak Dooma 3, historia opowiedziana w grze to typowa sztampa, w której jako niedoświadczony Marine zaczynamy pełnić służbę na Marsie, gdzie korporacja UAC prowadzi eksperymenty z teleportacją czy badaniami nad obcą technologią i bioinżynierią. Jako żółtodziób pierwsze zadanie otrzymujemy odszukanie zaginionego naukowca, a gdy do niego docieramy, bramy piekieł stają otworem, a to w naszej intencji będzie powstrzymać inwazję, czyli takie typowe od zera do bohatera. W tle przejawia się również motyw szalonego naukowca, który odpowiedzialny jest za cały ten bajzel, oraz przedstawiciela korporacji UAC, który wraz ze swoim ochroniarzem biega sobie tu i tam, próbując naprawić sytuację na własną rękę. DOOM nigdy nie był nastawiony na fabułę i trójka mimo szczerych chęci niekoniecznie cokolwiek w tym zmieniła. To, co jednak Doomowi 3 się udało, to atmosfera z podniesieniem technologicznej poprzeczki.
Pomocy! Panie, ochroń nas od złego.
Po pełnych akcji dwóch pierwszych odsłonach, małe spowolnienie tempa zabawy i bardziej lokalne doświadczenie było sporym powiewem świeżości. Szczególnie biorąc pod uwagę cały dotychczasowy dorobek id Software. Nie oznacza to jednak, że w trójce nie znalazły się etapy wypełnione po brzegi przeciwnikami. Znalazły się, choć to bardziej cecha drugiej połowy gry i rzucaniem w twarz grającemu niemal wszystkim, co popadnie do podkreślenia nadchodzącego finału. Pierwsze jednak godziny zabawy to subtelne człapanie spowitymi w mroku korytarzami, które naszpikowane są scenkami mającymi choć minimalnie podnieść tętno. Przy okazji sam początek gry to już piękny pokaz silnika nowej generacji, dynamiczne oświetlenie, efekty cząsteczkowe, a przede wszystkim cudownie interaktywne w czasie rzeczywistym ekrany komputerów. Etap wprowadzający do całości gry zdaje się być mocno inspirowany pierwszym Half-Life'em, który również był swoistym wstępem, by grający na spokojnie oswoił się z interaktywnością świata przedstawionego i tym, co oferuje. A co tyczy się ekranów komputerów w Doomie, Patrick Duffy odwalił kapitalną robotę i tylko na potrzeby tej konkretnej mechaniki napisano 500 000 linii kodu oraz przygotowano 25 tysięcy różnych obrazków, czym chwali się nawet instrukcja do gry. I naprawdę próżno w grze szukać dwóch identycznie wyglądających ekranów komputera, z którymi gracz może wejść w interakcję. I trzeba przyznać, że nawet teraz po tych ponad 20 latach to jest dalej coś wspaniałego, ale żeby też daleko nie szukać, Prey z 2017 roku też postawił na tę technikę. Z kolei czymś, co grającym już w 2004 roku się nie spodobało, to sposób, w jaki oświetlamy sobie drogę. W Doomie 3 nie można bowiem używać jednocześnie latarki i broni. Była to w pełni świadoma decyzja projektowa jako jeden z dodatkowych elementów do stresowania gracza. Szczególnie, że ciemność w Doomie 3 nie oznacza słabej widoczności. To dosłowna czerń, z której nierzadko wyłaniają się zombiaki, a demony można dostrzec dopiero wtedy, gdy rzucają w naszym kierunku fireballem. W praktyce zdarza się, że walimy w absolutną ciemność z karabinu i szczerze, podoba mi się to. I to mimo, że ten element gry nie do końca przemyślano. Za to Doom BFG z 2012 roku obok licznych poprawek wprowadził jednoczesne świecenie latarką oraz trzymanie gnata w dłoni. I to trochę słaba sprawa, bo pozbawia grę jednej z kluczowych jej mechanik, a część etapów w Doomie 3 przestaje mieć wówczas jakikolwiek sens, jak ten, w którym eskortujemy naukowca oświetlającego nam drogę. Wszystkim entuzjastom odświeżenia staroci naprawdę polecam dać szansę oryginalnej grze, bo żonglowanie latarka broń może i czasem trochę wkurza, ale na ogół jest naprawdę dobrym bajerem. Szczególnie, że elementy horroru w Doomie 3 wyszły naprawdę dobrze. Dziwne szepty i głosy podczas przemierzania korytarza, odgłosy sugerujące przeciwnika za naszymi plecami,
Błogosławionaś między niewiastami.
dziwne oczy, które obserwują nas w ciemności, zombiak pożerający drugiego grubasa, a potem obaj do nas wstają, żeby zbić pionę. To naprawdę niezła gra pod oldschoolowe granie późnym wieczorem przy zgaszonym świetle i w słuchawkach na głowie. A moment, który szczególnie mi się spodobał, to gdy dziwne szepty kusiły mnie, bym zboczył z głównej drogi.
I gdy za nimi podążyłem, to znalazłem karabin plazmowy i co nie powinno nikogo dziwić, zewsząd oblazły mnie demony. Mała rzecz, a naprawdę cieszy. Co by tego było mało, tego etapu bym nie ograł, gdyby nie wybór jednej z dwóch tras. Tak, przez całą grę napotkałem aż dwa momenty, które miały jakiś większy wpływ na przebieg rozgrywki. Jeden odnośnie samej fabuły, czy chcemy wezwać pomoc Gwiezdnej Floty, czy też nie, oraz drugi z wyborem alternatywnej drogi przez bazę UAC. Jedna jest trudniejsza, ale oświetlona, druga skąpana w mroku, ale prostsza. I ten wybór odznacza się odrobinę czymś więcej jak zwykłą kosmetyką na 5 minut grania. I szkoda, że w grze nie pojawiło się więcej takich wyborów. DOOM 3 jako reboot serii pozostał w dużej mierze wierny rozwiązaniom i designowi klasycznych odsłon, choć stwory oraz broń musiały zostać choć w pewnym stopniu ubrane w nowe szaty. Szczególnie, że był to pierwszy Doom w trójwymiarze, zatem nowy wygląd nie powinien dziwić. Deweloperzy jednak nie chcieli porzucać znanych wśród graczy elementów, zatem powróciły takie demony jak Imp, Revenant czy Cacodemon, do którego <laughs> designu można mieć chyba najwięcej zastrzeżeń. Z arsenału broni nie zabrakło piły łańcuchowej, karabinu plazmowego, dopieszczonego BFG, a nawet znalazła się potężna latarka, która potrafi dezintegrować ludzkie zwłoki. Świetna rzecz. Model strzelania w Doomie 3 wypada jednak w moim odczuciu co najwyżej poprawnie. Niezbyt czuć siłę dzierżonej przez nas broni, ale to głównie efekt tego, że odgłosy wystrzału są dość mierne. Karygodny okazuje się jednak shotgun. Jego precyzja sprawia, że do przeciwnika musimy zbliżyć się dosłownie na odległość 20 cm, żeby wystrzeliwany przez nas kapiszon cokolwiek stojącej przed nami maszkarze zrobił. W drugiej połowie gry, gdy arsenał broni miło się powiększył, całkowicie porzuciłem chęć korzystania z shotguna, bo szkoda było na to nerwów. DOOMa 3 mimo swojego specyficznego zwrotu w kierunku serii jak najbardziej można uznać za hit. Sprzedał się on przy tym w nakładzie 3,5 miliona egzemplarzy i w swoim czasie był najbardziej kasowym produktem w historii id Software. Recenzenci z epoki docenili jego klimat i przygnębiającą atmosferę, a DOOM 3 wedle niektórych daleko w tyle zostawił konkurencję w aspekcie straszenia gracza, bo robił to naprawdę dobrze. Choć podkreślić trzeba, że to wciąż shooter z elementami horroru niż horror z elementami shootera. DOOM 3 to produkt niemal doskonały i widać to prawie na każdym kroku. Przychylam się do stwierdzenia, że perfekcyjne dopracowanie wszystkich elementów stworzyło potężny, spójny konglomerat, któremu w chwili obecnej na rynku gier komputerowych nikt nie jest w stanie dorównać. Malkontenci szukający w Doomie 3 nie wiadomo czego mogą od razu darować sobie jakikolwiek kontakt z programem, bo nie jest on w żaden stopniu rewolucyjny. Owszem, pod kątem rozwiązań technicznych i ogólnego poziomu wykonania DOOM 3 wysoko podniósł konkurencji poprzeczkę, ale do samego gatunku strzelanek nie wnosi praktycznie niczego nowego. Krystian Smoszna, gry online, recenzja z 13 kwietnia 2004 roku.
Dziś jednak po tych ponad 20 latach Doom 3 może trochę nudzić. Ciemne korytarze i atmosfera horroru to wciąż fajna sprawa, robi to dobre wrażenie, ale tylko przez kilka pierwszych godzin zabawy, bo po pewnym czasie całość zaczyna trochę nudzić ciągle tym samym. Choć samą grę przejdziemy w godzin około 10, zatem nie zanudzimy się na śmierć. Bowiem też druga połowa gry to raczej sztampowe strzelanie, a na wszelkie straszaki przestaje się zwracać uwagę. Czasem wręcz gra niemal na siłę przypomina sobie, że wypadałoby zrzucić nam z sufitu jakieś zwłoki, by nas wystraszyć. Doskwiera też przesadna ciasnota poziomów. Wszelkie bardziej otwarte obszary są fajnym urozmaiceniem i aż chciałoby się, żeby było ich więcej. Mimo iż industrialne korytarze są na ogół dobrze zaprojektowane, to jednak przy dłuższych sesjach ta sama tematyka zaczyna nużyć. Niestety czuć, że Doom 3 to przede wszystkim technologiczna pokazówka, a dopiero na drugim miejscu gra komputerowa i to też taka, która tkwi trochę swoją mentalnością jeszcze w poprzedniej dekadzie. Przy tym wiele elementów sprawia wrażenie dorzuconych na ostatnią chwilę, jakby zabrakło czasu albo większego pomysłu, a było już szkoda wycinać. Czasem bowiem wyjdziemy sobie na powierzchnię Marsa, żeby dotknąć trawy, a właściwie przejść z punktu A do B z ograniczonym zapasem tlenu. Problem w tym, że są to absurdalnie krótkie etapy. Taki dwuminutowy spacerek z trzema potworkami na krzyż i durnowatym limitem czasowym w postaci tlenu na 30 sekund. Tak samo przez całą grę trafimy tylko na dwa wzmocnienia w postaci trybu szału, z czego jedno to raczej samouczek niż realna nagroda. Jedynym konkretnym urozmaiceniem środowiska gry jest wizyta w piekle i tu faktycznie można poczuć dopływ endorfin. Element horroru zostaje wtedy zastąpiony czystą akcją, której naprawdę zaczyna się już łaknąć po kilku godzinach łażenia po korytarzowej bazie UAC. Szkoda, że bardziej nie rozbudowano fragmentów na powierzchni Marsa i nie przemyślano lepiej mechaniki z tlenem, bo wtedy różnorodność etapów byłaby w pełni satysfakcjonująca. Ale żeby nie malkontencić już za dużo, czuć również, że Doom 3 próbował wprowadzić choć szczątkowe elementy taktyczne, co jak najbardziej jest na plus. Używanie odpowiedniej broni na konkretnego przeciwnika ma tu minimalny sens. Piła łańcuchowa przeciwko Hell Knightom jest absurdalnie skuteczna. No dobra, piła w ogóle tutaj jest overpowered. Rakietowe szkielety najłatwiej zdejmować granatem, bo często padają już po jednej sztuce. Pchnięcie macką Uber Soldiera da się łatwo uniknąć, wystarczy przykucnąć. Firebole demonów? Można je zestrzelić bronią energetyczną. Fajna rzecz, bo wszystko to gracz odkrywa samodzielnie i dostosowuje arsenał w praktyce pod swoje potrzeby, a i amunicji jest w grze tyle, że właściwie nie trzeba specjalnie nawet kombinować z tym uzbrojeniem. Spokojnie można przejść całą grę używając dwóch broni na zmianę. W całokształcie Doom 3 to gra, której wciąż warto dać szansę. I zdecydowanie jedna z ciekawszych pozycji do wzbogacenia Swojego bagażu giereczkowych doświadczeń. Szczególnie, że mówimy tutaj o grze, której wiele elementów to tak naprawdę pierwsza implementacja w gamingu, przez co też jest to naprawdę dobra kapsuła czasu. Naprawdę bawiłem się nieźle, podziwiając detale i badając sobie dokładnie, co i jak zostało przygotowane. No i kurde, są działające lustra. Cudo. Owszem, to gra, która zarówno walnie nas w twarz sztampą, ale też miło zaskoczy w wielu swoich aspektach. Szczególnie jak zda sobie człowiek sprawę, że to ponad 20-letnia pozycja. John Carmac nie bez powodu uznawany jest za technologicznego geniusza, a omawiana dziś gra to jeden z koronnych tego przykładów. Gra beznadziejna fabularnie i z bardzo przeciętnym modelem strzelania, ale fajną atmosferą horroru i świetną, stojącą za nią technologią. Zdecydowanie oryginalna mieszanka, którą polecam zakosztować samodzielnie. A skoro już jesteśmy w tym momencie, to nie obrażę się za jakąś ocenę pod tym filmem. Komentarz, jeśli zostawisz, też będzie super sprawą. Zapraszam również zerknąć na inne giereczkowe tematy na moim kanale, bo wiele świetnych historii zostało już opowiedzianych. Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć!